Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Dokończ równania dysocjacji elektrolitycznej soli i ustal współczynniki stechiometryczne. Ok. Przede wszystkim zaczynamy od tego, że przechodzimy do tabeli rozpuszczalności soli wodorotlenku w wodzie i szukamy tam N A S O cztery. Czy jest to w ogóle sól rozpuszczalna w wodzie? Jest, zatem przechodzimy. Na leży w pierwszej grupie na układzie okresowym pierwiastków chemicznych, to znaczy, że ma stałą wartościowość wynoszącą jeden. Natomiast S O cztery jest z kwasu H dwa S O cztery. I ta reszta kwasowa ma wartościowość równą ilości atomów wodoru w tym kwasie. Czyli jak to jest z kwasu H dwa S O cztery, to ma to wartościowość dwa. I teraz tak, tą dwójkę wyrzucamy naprzód i ilość plusów w kationie jest równa wartościowości. Mamy tak. Natomiast tej czwórki tutaj nie wyrzucamy. Dlaczego? Bo sole dysocjują na kationy metali, no chyba że mamy tutaj, ym, aniony amonowe, to taki wyjątek, i reszty kwasowej, a reszta kwasowa w kwasie siarkowym sześć to S O cztery, więc tutaj to zostaje, bo to jest cała nasza reszta kwasowa. Tutaj tej czwórki nie wyrzucamy. I mamy dwa minus. Teraz tutaj B A, grupa druga, stała wartościowość dwa, siarczek dwa, bo jest z kwasu H dwa S. Zatem tutaj mamy B A dwa plus plus S dwa minus. Gdy mamy wodorosól, to dzielimy to w ten sposób na metal i resztę. Czyli tutaj podobnie. Mamy N A jeden, natomiast tutaj troszeczkę inaczej. Zwróćcie uwagę, że nie ma przy sodzie tutaj żadnej, żadnego indeksu stechiometrycznego. Tutaj też nie ma nawiasu, nie ma nic. To oznacza, że H dwa P O cztery będzie mieć wartościowość jeden. Tutaj. Czyli mamy Na plus plus H dwa P O cztery minus. Ale tutaj troszeczkę więcej. H dwa P O cztery wzięło nam się z kwasu fosforowego pięć.
Teraz tak. Gdy mamy dysocjację stopniową, to z każdym stopniem zabieramy jeden atom wodoru, czyli tutaj będziemy mieć H plus, plus, zabieramy jeden, H dwa P O cztery minus. Stąd to. Natomiast w kolejnym stopniu, gdybyśmy mieli do czynienia z taką wodorosolą, to znów odrywamy wodór, natomiast tu już by było H P O cztery dwa minus. To trzeba mieć na uwadze. Teraz tutaj znów mamy sód. Tutaj nic nie ma, to znaczy, że to ma jeden. I znów, jak przejdziemy sobie do dysocjacji, to odrywamy jeden wodór, to tutaj nam zostaje H dwa S O cztery minus, czyli to jest jeden minus. Tak samo będziemy mieć tu. Czekajcie, tylko zamienię. Na plus plus H S O cztery minus. To ten minus stąd. Teraz tutaj N A jeden, C L jest z kwasu H C L, stąd tutaj ta jedyneczka. I to w sumie tyle. N H cztery, czyli amon, my go mamy w tabeli rozpuszczalności soli wodorotlenku w wodzie w pierwszej kolumnie. I tam widzimy, że tam jest kation N H cztery plus. To oznacza, że on ma wartościowość jeden. Natomiast C O trzy jest z kwasu H dwa C O trzy, dlatego tu mamy dwa i też ta dwójeczka jest tutaj. Tą dwójkę wyrzucamy naprzód i mamy N H cztery zgodnie z wartościowością plus, plus C O trzy zgodnie z wartościowością dwa minus. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.